Witam, ostatni deszcz, most już ustał. Nigdzie nie leży. To jest pasek. Około półtora hektara hektar. Prędkość cztery na godzinę. O, jednak przespaliśmy dzisiejszy dzień. To bo to się spodziewałem, że to ziarno będzie takie suche. No wczoraj był taki fajny dzień, jak się wziąłem za myjnię kombajnu. Już zdążył się uwalić. Także półtora hektara mu dzisiaj wystarczyło, żeby się już uwalił. Tam się tak kurzyło sobie cielisko. Na tej piątej klasie to daj pan spokój, tu się już mniej kurzy. Zobaczcie sobie. No. No i mam nadzieję, że się uda. Szkoda, że takie niebo się podmajone zrobiło i... No ale... Myślę, że czterdzieści pięćdziesiąt minut i powinienem to sprzątnąć. No zaraz próbuję jeszcze dostroić. Sita, choć mam popuszczone już i tam mówię, dobra, bo tam to i tak nic nie uratujesz i tak mówię, wszystko wpada, te, te dupki zielone, to jakby sita nie ustawił, to mówię, dobra, poszedłem, otworzyłem, bez sensu, patrzę, że powrotem dużo zboża, zboża wracało. Dlatego właśnie wam mówiłem, że ten powrót klapka, ja już sześć lat tutaj jestem na tym kombajnie i ta klapka mi wiele, wiele mi odwzorowuje, czy to jest dobrze ustawione to dolne sito, czy źle ustawione dolne sito. Także otwierajcie, patrzcie na klapki. Nie ma co tutaj się wstydzić i się zastanawiać, czemu to jest otwarte. A przede wszystkim wam trochę kurzu też ucieka z tego zboża. Pozdrawiam. Przysłuchajcie się, bo fajnie nie kurzy się. Nieraz sobie otwieram drzwi, podsłuchuję sobie silnika. Posłuchajcie sobie ładnie. Nic nie wchodzi z obrotu. Pięknie. Zawsze wącham, czy coś się nie pali. Nie siedzę tak zamknięty w tej kabinie, jak tak wiecie, jak w termosie, otwieram. Ten silnik tak pięknie pracuje, to jest tak piękny dźwięk, że nie ma co tutaj podpalone, także muszę mieć dwie rączki. Także czasami nasłuchujcie sobie swoich kombajnów. Ja tak nieraz robię, uważam, że to jest całkiem niegłupi sposób. Pozdrawiam.